Hej widzowie, pomóżcie mi się spakować na jutro do szkoły. A więc to jest mój plecak. Super Coco fajny, kupiłem za czterdzieści złotych. Jutro mam tak: angielski, matematykę, technikę i W F. I jeszcze do tego angielski. A więc tak, pakujemy sobie, to jest do techniki. Mhm. Eee, I, i, i zeszyt mam taki. I jeszcze do techniki. No to matma mam to i to. To muszę spakować. I to. Taki fajny zeszyt do matmy. Już wam pokażę. Matematyka. Tak fajnie go zdobyłem. I, i, i jeszcze potrzebuję książki. Tak, angielski mam na sam koniec jutro. A więc mam najgorzej, bo jestem spocony z W F. Y, To są moje wszystkie, to jest zeszyt do właśnie do tego angielskiego i moje podręczniki i zeszyt do ćwiczeń. A więc to też pakujemy. I jeszcze mi potrzebny jest, chwilkę, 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 to jest podręcznik do techniki, czyli potrzebuję tylko, moi drodzy, czego ja to potrzebuję? Moich ćwiczeń, ale nigdzie nie mogę znaleźć. Gdzie ja mogę je dać? To jest technika, przyroda. Tu są moje siostry. Moja Nie ma widzowie, nie ma. Czekajcie, jeszcze raz sprawdzamy. Mam, mam angielski. Matematyka, matematyka, matematyka. Zeszyt do historii, podręcznik, ale ćwiczeń nie mam. Gdzie bym mógł dać swoje ćwiczenia? Damy widzowie jeszcze może jutro znać. A dobra, bo jeszcze wam pokażę mój worek na, na W F. Z Hot Wheelsów mam taki fajny worek. Tak. Zawsze go pakuję na sam plecak.